Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o tym, czy Polska zostanie drugą Australią. Kiedyś to by budziło radość, teraz radości to nie może budzić, bo Australia jest krajem wzorcowym w rozwoju pandemii i totalitaryzm, który tam się pojawia, jest przerażający. Jeżeli będzie tak, że będziemy powtarzali wzorzec Australii, to on trafi i do nas. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do kolejnych programów. Dlaczego Australia jest dla nas taka ważna? Dlatego, że jest to pierwszy jakby wzorcowy kraj procedur i zachowań państwa wobec obywateli w okresie pandemii. W Australii pandemia zaczęła się w styczniu, skończyła się pierwsza fala w czerwcu, druga fala zaczęła się w lipcu i trwa. I wielu Australijczyków mówi, ale także wielu komentatorów na świecie, że ten, te wzorce, które pojawiają się w Australii, później są przeszczepiane na grunty innych państw. I Australii mówiło się zawsze, że to kraj największej wolności, największej demokracji, największego dobrobytu. No może dobrobyt został, chociaż nie bardzo, prawda, bo w, od marca do kwietnia w Australii brakowało całkowicie papieru toaletowego. Musieli się ponad miesiąc obywać bez papieru, co świadczy o tym, że globalizm nabrał takich monstrualnych rozmiarów, ponieważ z tego by wynikało, że w Australii papieru toaletowego się nie produkuje, że oni sprowadzają. Tak samo przez prawie miesiąc brakowało, całkowicie nie było mięsa i, i, i wędlin. Ale to taki szczegół zupełnie na marginesie, są ważniejsze sprawy. Australia przekształciła się w kraj totalitarny. Udowodniłem to w telewizji w Realu dwadzieścia cztery w swoim programie Brzytwa, czyli ostro na każdy temat, ósmego września, gdzie pokazałem filmy, autentyczne filmy z Australii.
Jeden z tych filmów, na jednym z tych filmów pokazują scenę, kiedy do domu nad ranem, w którym zamieszkuje małżeństwo, ona w ciąży, dwadzieścia osiem lat, szósty miesiąc ciąży, dwoje małych dzieci, wchodzą służby specjalne i dokonują jej aresztowania. Zakuwają ją w kajdanki, ona tłumaczy, jestem w ciąży, badanie U S G będę miała za godzinę, proszę nie robić tego na oczach moich dzieci. Oni mówią nie, popełniła pani ciężkie przestępstwo i grozi pani do dwunastu lat więzienia, dokonała pani wpisu na Facebooku. I ona mówi, mogę ten wpis wyrzucić. Ten jej mąż krzyczy, ja, ja go już usuwam, nie? Oni mówią nie, konfiskujemy wszystkie komputery, wszystkie komórki, wszystkie nośniki, nośniki pamięci. Co ona wpisała na tym Facebooku? Wpisała, że w Melbourne będzie piątego bodajże w sobotę będą manifestacje Dzień Wolności i ona proponuje, żeby w jej mieście taki Dzień Wolności też zrobić i apeluje, ludzie przyjdźcie w maseczkach, trzymajcie dystans dwa metry, żeby policja nam nie zrobiła krzywdy. No i teraz kobietę wyprowadzają, grozi jej do czternastu lat więzienia, dwadzieścia pięć tysięcy dolarów grzywny. Ten film pokazywany jest we wszystkich stacjach telewizyjnych i yy, przeprowadzane są też z nią wywiady. Yy, ale te wywiady są tak yy, obrabiane, że yy, później następuje taki komentarz, no głupia kobieta, nieodpowiedzialna kobieta, a poza tym ciemna kobieta, bo ona nie ma wykształcenia, bo ona pracowała jako, jako sprzątaczka. I teraz co ciekawe, w komentarzach do tego mojego programu, to było na żywo, rozmawiałem z jedną panią z Australii, która, którą przedstawiliśmy, pani A, ponieważ bała się ujawnić swoje nazwisko prawdziwe, to w komentarzach do tego programu pojawiły się takie głosy, że to na pewno są fałszywki, filmy robione i tak dalej, i tak dalej. No to, to świadczy o tym, że niektórzy dalej nie chcą uwierzyć w to, że yy, taka jest prawda Australii i taka może być prawda również o nas. Yy, Po tym programie w realu napisał do mnie człowiek z Sydney, Polak, i napisał, że no, ja nie, nie do końca wyraźnie podkreśliłem, że to Te wydarzenia, które pokazywałem, które opisywaliśmy z tą panią, dotyczą wyłącznie stanu Wiktoria, a Australia jest taka jak Stany Zjednoczone, że każdy stan ma własnego prezydenta, znaczy akurat w Stanach Zjednoczonych nie, premiera, nie prezydenta, przepraszam, i akurat premier Wiktorii jest lewicowy, nie słucha się rządu, więc to nie można mówić o całej Australii. No i ja odpowiedziałem na, ten, na tego maila i zwróciłem uwagę, że jeden z filmów tam prezentowanych, jego akcja toczy się w Nowej Południowej Walii, czyli zupełnie gdzie indziej, w innym stanie, konserwatywnym stanie, a nie lewicowym stanie jak Wiktoria. I na filmie widzimy coś takiego. Idzie kobieta z dzieckiem, mając na piersiach i na plecach karton, na którym jest napisane: jeśli nie znasz swoich praw, nie będą one przestrzegane. I na tą kobietę rzucają się policjanci, dziecko ma około pięciu lat. Na tę kobietę rzucają się policjanci, zaczynają ją szarpać, zbiegają się ludzie, którzy próbują jej bronić. Dziecko wpada w histerię, zaczyna krzyczeć ze strachu, zaczyna płakać, oni ją szarpią, wciągają do samochodu, ona się wyrywa, znowu ją wciągają do samochodu, ona już bierze dziecko w ramiona, wrzucają ją do samochodu, do takiej, można by powiedzieć, milicyjnej suki, tak się kiedyś mówiło, wrzucają ją, no i jest aresztowana. I teraz nie chodzi tu o złamanie jakichkolwiek obostrzeń, ponieważ w stanie Nowa Południowa Walia takich obostrzeń w sierpniu, bo ta akcja rozgrywa się w sierpniu, nie było. No i teraz znowu scena przerażająca. Niektórzy Polacy w komentarzach pisali, że są zaszokowani. Natomiast były takie komentarze polskie, które no, szokują, prawda? W których pisano, że po co pchała się z dzieckiem, po co dziecko traktowała jako tarczę, dobrze jej tak, prawda? I teraz zauważmy dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, że tak naprawdę to ta kobieta nie wiedziała, tak jak i ta w ciąży cały czas mówiła, ja nie, wie, ja, ja nie rozumiem, co ja złego zrobiłem. Prawda? Ci ludzie się urodzili i wychowali w kraju demokracji i wolności, największej demokracji, jak się mówiło, i największej wolności, w którym wolno było wszystko. I teraz kobieta wychodzi, nie ma żadnych obostrzeń, nie ma stanu wyjątkowego, bo w Wiktorii jest stan wyjątkowy, ale w Nowej Południowej Walii nie ma stanu wyjątkowego, więc nie ma stanu wyjątkowego i ona wychodzi z plakacikiem Nie, nie, za, nie, nie zatrzymuje ruchu, nie tamuje ruchu, nie krzyczy, nie, nie utrudnia nikomu życia, tylko idzie z plakacikiem, na którym ma napisane, przypomnę, jeżeli nie znacie swoich praw, to nie będą one przestrzegane. Ta kobieta nie spodziewała się, gdyby się spodziewała, że jej dziecko zacznie policja szarpać, że to dziecko wpadnie w jakąś traumę, w jakąś histerię, oczywiście, żeby go nigdy nie zabrała, ale i w głowie to nie powstało, że to jest możliwe. Natomiast druga rzecz, że gdyby nawet ona zabrała to dziecko, gdyby wiedziała to wszystko i zabrała to dziecko ze sobą, żeby się zabezpieczyć przed aresztowaniem, to policji nie wolno było tak postąpić. W żadnym wypadku ona nie, nikogo nie zabijała, nikomu nie robiła żadnej krzywdy. No, jeżeli oni by udowodnili, że ona popełniła jakiekolwiek przestępstwo, no to mogliby ją spisać i później przecież by im nie uciekła, prawda? Spisać, ona wróciłaby z dzieckiem do domu, zostawiła dziecko pod opieką męża i, i zgłosiła się na przykład na komendę czy do sądu, prawda? Więc i te filmy też były upowszechniane, chociaż trzeba zwrócić uwagę na jedno, że w Australii jest o wiele gorzej niż w Polsce pod względem wiedzy na temat tego, co się dzieje, dlatego że zdecydowana większość Australijczyków wierzy władzom, wierzy mediom, prawda? Tam te stacje telewizyjne są całkowicie podporządkowane rządowi. Jedna uchodzi za w miarę niezależną, Seven News, siedem News, tak jest napisane. I widać to też po australijskim internecie, prawda, że tam są takie kanały jak u nas, pojawiają się różne filmy stanowiące dowody rodzącego się totalitaryzmu, czy zawierające jakieś dyskusje na ten temat. Australia ma dwadzieścia osiem milionów mieszkańców, a te filmy mają oglądalność pięćset, tysiąc, tysiąc pięćset, takie no w porywach, takie najbardziej oglądane mają po piętnaście tysięcy. No to ich jest no jedną trzecią mniej niż w Polsce. W Polsce moje programy mają często powyżej stu tysięcy. W telewizji w realu są programy, które mają po trzysta i po czterysta tysięcy, zresztą moje też się zdarzają powyżej dwustu tysięcy, prawda? Zupełnie inna skala, to znaczy ludzie zaglądają do internetu, szukają tam prawdy.
W Australii tak nie jest, dlatego te kobiety, te dwie opisane kobiety nie, nie zdawały sobie sprawy, co może je, je czekać. Teraz kolejny wypadek. Film, który został nakręcony kilkoma komórkami, jedną, znaczy jest puste miasto, puste Melbourne, bo tam jest stan wyjątkowy i ludziom w ogóle nie wolno wychodzić z domu, to znaczy mogą wyjść raz po zakupy do najbliższego sklepu i mają prawo godzinę spacerować dla zdrowia w odległości do pięciu kilometrów od swojego domu i musi to być do godziny dwudziestej i po piątej rano, bo od dwudziestej do piątej rano jest godzina policyjna. No i idzie ulicą chłopak i dziewczyna. Ulica jest całkowicie pusta, nie ma nikogo. I chłopak ma maseczkę na twarzy, jest obowiązek noszenia maseczek wszędzie. Dziewczyna nie ma maseczki. Nie ma maseczki, ponieważ przepisy australijskiego, znaczy w Wiktorii stanu wyjątkowego mówią o tym, że jeżeli ktoś ma przeciwwskazania medyczne, może nie mieć maseczki. I ona idzie bez maseczki i zatrzymuje ich policjant. Chłopak idzie do przodu, dziewczyna zostaje z policjantem, on coś do niej mówi. Tu widzimy to na filmie nakręconym komórką z balkonu. Coś do niej mówi, prawdopodobnie pyta się, dlaczego, czy, czy, albo dlaczego ona jest bez maseczki, albo że jest zatrzymana, bo nie ma maseczki. Ona coś odpowiada, prawdopodobnie odpowiada, że jest zwolniona z noszenia maseczki, bo po krótkiej wypowiedzi robi krok w kierunku chłopaka. I w tym momencie policjant się na nią rzuca, zaczyna ją dusić, przewraca ją na ziemię, obraca ją na brzuch, siada na niej, pomaga mu policjantka, zakładają jej kajdanki i siedzą na niej i siedzą, aż przyjeżdżają przynajmniej dwa duże wozy pełne policji i zawożą ją do aresztu. No i teraz okazuje się, że tak, dziewczyna została całkowicie bezpodstawnie zatrzymana, miała prawo iść do maseczki, bez maseczki, iść bez maseczki, ale grozi jej cztery lata więzienia za stawianie oporu władzy i rękoczyny wobec policji. Znaczy na tym filmiku widać, że ona wpada w histerię, jest przerażona, macha rękami i nogami, kiedy dusi ją ten policjant i tam zbliża się do nich policjantka i dostaje nogą w nogę, prawda? I to jest ten główny akt jej agresji. No i dziewczyna była w szoku, bo nie zdawała sobie sprawy, że no może jej się cokolwiek, cokolwiek grozić. No i wreszcie ostatni film, który pokazałem, takich filmów można obejrzeć sobie z Australii autentycznych dziesiątki. Ostatni film, który pokazałem z Australii, to jest film o eks-żołnierzu, znaczy człowieku, który był wiele lat żołnierzem. No i film pokazuje, on stoi na balkonie i widzi grupę mężczyzn po cywilnemu pod domem, którzy krzyczą, że są z policji i chcą wejść. No i on zaczyna z nimi dyskutować, czy oni mają prawo wejść. Znaczy nie zna prawa, bo prawo stanu wyjątkowego pozwala policji na wszystko. A on, on pyta się o, o, o ich uprawnienia, o nakaz prokuratorski i tak dalej. I oni się wkurzają i zaczynają wyłamywać drzwi. Więc on biegnie na dół, żeby uratować te drzwi, krzyczy, żeby ich nie wyłamywali, że on im otworzy. Dobiega na parter i w tym momencie widać, bo on cały czas trzyma w ręku komórkę, widać, że drzwi padają na ziemię. Pierwszy ten cywil, który wchodzi, ma w ręku taki wielki młot, który rzuca na ziemię i czterech cywilów rzuca się na niego i obala go na podłogę. Z jego komórki tylko widać, ta komórka zaczyna latać, pokazywać różne obrazy, widać, że, że człowiek jest przyduszany do ziemi przez, przez kilka osób. I znowu y, cała ta y, historia związana jest, znaczy jedyne przestępstwo, które ten człowiek popełnił, to było dokonanie wpisu na Facebooku wzywającego do y, udziału w manifestacji w Melbourne, która odbyła się w sobotę, to był bodajże piątego września. Zostaje aresztowany i teraz w odniesieniu do niego następuje taka procedura, że oni go przesłuchują wiele godzin i w trakcie tego przesłuchania dokonują takich zabiegów, że on wraca do domu po, po tym przesłuchaniu, wchodzi na swojego Facebooka i pisze na tym Facebooku: nigdy już więcej nie wypowiem się na temat pandemii i obostrzeń. Udowodnili mi, że mogę zgnić w więzieniu. Koniec, kropka. No, czyli widać, że, że te wszystkie działania były działaniami, no, te działania policji były działaniami prowadzącymi do całkowitego zastraszenia społeczeństwa, które dotąd albo sobie nie zdawało sprawy z tego, że, że utracili wolność, albo usiłowali o to, tej wolności bronić, prawda? Bo na tej, na tej manifestacji w sobotę w Melbourne, która zresztą jest pod pomnikiem bohaterów Australii, którzy walczyli o wolność Australii, ludzie krzyczą wolność, wolność, prawda? Jak w takich filmach science fiction, gdzie jest totalitarne państwo obejmujące cały świat i jakieś manifestacje przeciwko niemu. I co ciekawe, na tych manifestacjach, na tej manifestacji, one były i w innych miastach, są nie tylko młodzi ludzie, ale także ci, którzy brali udział, kombatanci w drugiej wojnie światowej i w, w dzienniku, którego pokazałem w tym programie w Realu, dzienniku telewizji Seven News, pokazywane jest, jak ci ludzie mający po siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat zakuwani są w kajdany, ciągnięci do samochodów, które mają ich zawieźć do aresztu, czy pokazane są sceny, kiedy siłą naciągane są maseczki na twarz. I na koniec o, ostatnia uwaga. Po tej manifestacji premier Wiktorii ogłosił, że fachowcy powiedzieli, że z pewnością będzie trzecia, jeszcze gorsza fala pandemii, gorsza niż druga fala i winni są temu ci manifestanci, bo to z tej manifestacji wyjdzie ta pandemia. I dwie informacje na, ostatnie. Pierwsza, w Australii dotąd zachorowało, znaczy zachorowało, znaczy jest, dotąd jest zarażonych, było zarażonych dwadzieścia trzy tysiące osób, zmarło dwieście i zauważmy, że na Białorusi odbywają się manifestacje co dnia od ponad miesiąca. Liczba osób, które zaraziły się w tym czasie, było tylko cztery tysiące w całej, w całej Białorusi. Zresztą bardzo ciekawe wnioski możemy wyciągnąć, porównując zachowanie policji w Australii i zachowanie policji w Białorusi. Policja australijska jest o wiele bardziej brutalna. Czy grozi nam to, że zostaniemy drugą Australią? No niestety, grozi. Dziękuję bardzo.
Ein so anständiges Volk geworden. Wir sind doch jetzt wieder ein so fleißiges und tatkräftiges Volk.
Geworden. Was schaffen wir jetzt nicht wieder in Deutschland? Was haben wir nicht für Aufgaben? Man hat uns die ganzen Jahre schon eingeredet, dass der Deutsche sowieso nicht ganz gleichmütig sei den anderen Völkern in der Welt. Was haben wir heute für Aufgaben?